Siemano, znowu witamy w następnym odcinku World of Tanks. Dzisiaj gramy sobie A20, czołg z narodowości ruskiej. Uciekaj, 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 właśnie mówię. Dostałeś przed chwilą. Sebastian tam został, deadu już, bo mu się komp wyłącza, ale ja gram dalej i właśnie chcę powiedzieć dzisiaj o czołgu A20. On jest z narodowości, powiem, dobrej, z Rosji i to jest bardzo dobra narodowość w stosunku do czołgów. No i kurczę, nic mu nie zrobiłem nawet. No i już dedłem przez Su-76M. W poprzednim odcinku był. Wychodzimy. Dawaj Seba, dawaj. Rundę bez ciebie zagram. To gram sam i zagram sobie T56 GMC. To jest też dobry niszczyciel czołgów. To jest narodowości amerykańskiej. To jest bardzo dobry niszczyciel. Ma dobre przebicie pancerza. Fajnie mi się nim gra, ale nie przebije na przykład pancerza piątych tierów. Ale przebije czwarte i może niektóre... No, ale właśnie może przebije piątki, ale rzadko, bardzo rzadko. Zależy też, jakie się weźmie działa. Nie działa, tylko te amunicję, jaką się weźmie. No i tu właśnie za 8 sekund będzie gra. Znów zachęcam do podania nam nazwy gracza, swojej nazwy, jeżeli ktoś gra też w WOTA, to pogramy z nim bardzo chętnie. To... Aha, idiota. No i do dania łapki w górę pod tym filmikiem i pod poprzednim odcinkiem także. Zachęcam też do subskrypcji i do naciśnięcia magicznego dzwoneczka, po którym będziecie mogli widzieć wszystkie nasze filmiki na naszym kanale na YouTube. Właśnie chciałbym grać z widzami i chciałbym się też z nimi tak bardziej zaprzyjaźnić, jak na grę, bo brakuje nam jednego członka plutonu i to bardzo właśnie chciałbym, żeby był cały pluton tak pełny.
No i w ogóle chciałem pograć sobie z kimś z, nie wiem, z Warszawy, kurde, Przemyśl, o kurczę. No i się wyklepałem. Chciałbym sobie pograć z kimś z Warszawy albo z Przemyśla, nie wiem. W ogóle byśmy chcieli sobie pograć w trójkę, tak z Polakiem akurat. No i zachęcam do właśnie dania tej nazwy w komentarzu pod tym filmikiem. A dzisiaj poopowiadam trochę o tym właśnie niszczycielu czołgów. On jest właśnie, jak mówiłem, z amerykańskiej narodowości. To jest jedna z najlepszych właśnie narodowości z najlepszych tych marek takich bardziej pod narodowość czołgów. <clears throat> Zaraz pewnie dednę. <clears throat> No zaraz, bo piszę do ludzi, bo się żem wyklepał. <clears throat> No i nikt mi nie chce pomóc. Co? Nie, nie dałem pauzy, nagrywam dalej, ale wyglebałem się. Dobra, no to zaraz sobie pogramy jeszcze. No już jest po wszystkim, teraz zmieniam ten. <laughs> Nadal leżałem tak do końca. Chwila, teraz zobaczę to sobie tylko na lago. Fajnie czołg. 70, dobra. 10 tysięcy mi brakuje. To sobie zagram teraz. Su-76M. A nie, dobra, on był w poprzednim odcinku. O, Stul 3 Aus B. To jest też niszczyciel. O kurczę, zapomniałem znowu lufę kupić. To jest niszczyciel z narodowości niemieckiej. To jest tier czwarty, nie wiem dlaczego po Marauderze 38T, który też jest tierem czwartym. Chciałbym sobie pograć po prostu nim. No i tak właśnie będę grał. O, kupiłem sobie lufę.
No i chcemy właśnie teraz wypróbować i poopowiadam trochę o nim, bo on ma bardzo dobrą siłę ognia. Ma siłę ognia 3, nie, 64, tak. 64, o kurczę, na szósty tier. O. Jestem przedostatni na randze. Jej! Jej! Jestem przedostatni na randze. Jej! 8. Jej! Jej! 8 napisałem. Ha. Ty nie, widzisz? Widzisz, słyszysz mnie? Widzu, słychać mnie? Jo! Ale koleś ma długą lufę. Co? Nie, już gram. Bardzo dobry, bardzo fajnie odrzuca tak do tyłu go. Już z tą lufą. Ty nie wiem, czy się nie kampić w wodzie, bo on jest szary i woda też jest taka bardziej niebiesko-szaro, brązowa. Nie wiem, zaraz zobaczę. No i to jest właśnie czołg narodowości Niemiec. Przebicie pancerza to ma 64. Tak, przebicie pancerza? Chyba. Tak, przebicie pancerza, nie? No, 64 ma, no i właśnie pancerz też ma w ogóle dobry. Tylko najlepiej mu uderzać... Lol. Najlepiej mu uderzać tu w silnik. No i w dolną klapę na tym z przodu. No i najlepiej także walić w gąsienicę i działo. No i co najważniejsze w skład amunicji. To jest najlepsze. Aha, fajnie dostaję takie buły, że nie wyjadę. Dobra, padłem. No i o to chodzi właśnie, że to jest bardzo dobry ten. To już zakończę ten odcinek. Zachęcam do subskrypcji i do dania łapka w górę. Proszę nie hejtować. Znowu w tamtym odcinku też mówiłem. Do zobaczenia. Yo.